Witajcie gracze w kolejnej części odświeżenia sobie pamięci o Crusader Kings trzy, ponieważ jak przypominam, pod koniec tego miesiąca wychodzi nowy dodatek Los Iberii, czyli tutaj oczywiście Hiszpanii. Co to za jakieś lagi paskudne, what the hell? Na samym początku takie coś mi robisz? Okej, niech będzie. Eee, to jest takie reaktywacja pseudo, żebym sobie przypomniał tak naprawdę, jak się gra, bo w poprzednim odcinku trochę chaotycznie to wyszło, no bo jednak <laughs> zdałem sobie sprawę, że mówienie o jednej grze Paradoksu podczas grania w drugą grę Paradoksu to wcale nie jest proste zadanie, zwłaszcza że Crusader Kings nie jest po polsku. Co prawda jest tam jakieś e, spolszczenie dostępne, ale już chyba wolę grać po angielsku niż tam później się znowu jechać, bo później nie będzie oczywiście tego, jak to się zwie, update'u. I takie są jaja. W ostatnim odcinku głównie narzekałem na dodatek do Stellaris, a tutaj zaczniemy już sobie mówić tam o właśnie dodatku Losie Iberii, ale także po prostu o samej grze, bo <laughs> tyrałem chyba, że jest głupia i tak dalej, że na dłuższą metę jest yy, frajerska, ale <laughs> no niestety no, gry Paradoksu cholera jasna mają coś do siebie i jak się wciągnąłem ostatnio, to wam szczerze powiem, że zagrałem sobie nawet chyba z trzy czy cztery godziny. Masakra, nie? To jest jednak... No nie wiem, no jak to, no, te gry po prostu mają coś w sobie, że jakoś też aż chce się w nie grać, ale człowiek wie, że to jest po prostu głupie, to jest durne, to mogło być lepsze, to sto razy mogłoby być bardziej rozbudowane, a oni ci plują w tą twarz i, i, i ty musisz to zlizywać i się cieszyć, bo nie ma po prostu na rynku innych takich gier. Znaczy są, ale jeszcze <laughs> bardziej upośledzone, które mają jeszcze więcej, yy, albo może w drugą stronę, jeszcze mniej opcji po prostu, żeby się fajnie grało. Dlatego no Crusader Kings, no nie wiem, jeśli znacie, bardzo chętnie się dowiem o takich grach. Yy, jeśli coś pokroju właśnie Crusader Kings na przykład, nie w średniowieczu. Wiem, że są jakieś tam Stellar Dynasty bodajże, czy coś tam, kosmiczna taka wersja Crusader Kings, ale to takie raczej biedniejsze niż mi się wydaje. Co to jest? Jakiś żul chce do nas dołączyć. Proszę pana, jest pan bardzo ranny. E, dotkliwie ranny nawet. Jest pan, <laughs> nie jest pan najinteligentniejszy, ma pan beznadziejne staty, dlatego chyba sobie... Mm, chociaż, aha, bo można na nią hukać. Kim ty jesteś? Moja przyjaciółka? Step back, this is my... Aha, że to jest pacjent w ogóle, on tutaj jest ranny, jest głupi. Tego uleczę, nie ma problemu. O, dostałem od niego w ogóle na niego haka, że uratowałem mu życie. Lojalność, ciekawe. E, więc tak to wygląda. O, można tutaj nauczyć gościa mm, sztuki zaklęć wiedźmowych i tak dalej. Wiedźminem on się stał teraz. Może nie wygląda jak Wiedźmin, ale tak jest. E, w ogóle <laughs> też ciekawe, że w ostatnim odcinku chyba mówiłem, że mieliśmy <laughs> trzysta pięćdziesiąt człon- no, członków naszej rodziny, a teraz mamy ponad pięćset żyjących tutaj członków naszego rodu w sumie, naszej dynastii Cedryków. No tak, trochę się to rozwinęło, nie powiem, że nie, zwłaszcza kiedy wybrałem sobie tutaj cechę genetyczną. O Jezu, aż się boję to klikać. Uwaga, wybuchnie. Sprawdźmy to, co nie?
O fuck. Żeby gra nie wybuchła mi tylko. Halo? O, już działa. Widzicie, ile tu po ludzie mają podzietne rodziny? Tutaj każdy z mojej rodziny ma po pięćset dzieci, dlatego ja myślę, że no na pewno jestem najbardziej liczną, yy, licznym domem na świecie, ale mm, tak mi się właśnie ciekawe, czy w końcu dojdzie do takiego momentu, że będę już lać yy, po prostu swoich ludzi, bo naprawdę. Yy, co to jest? A, mój... O, te artefakty, no to też już mówiłem, że jest to bez sensu. Ja bym najchętniej sobie dał taką opcję oznaczania danego artefaktu, że on mnie interesuje, a całą resztę dać na przykład właśnie takie coś, co to za złom. No ja wiem, że on daje jakieś tu bonusy i tak dalej, albo o, gdyby można było to przekazywać w jakiś taki sensowny sposób, przypuśćmy, kogo, kogo ja tu mam, yy, tutaj ktoś, kto, o, ten jest chyba z mojego domu, tak, tak. Ty jesteś żulem, yy, tylko zrobił sobie ten cadet branch, czyli po prostu od, inny dom, ale z mojej dynastii jest, o tak chciałem powiedzieć. I dam na przykład, o, <laughs> mogę od niego zażądać artefaktu. Mm, jak to się dawało? O, tutaj chyba, tak? Off, convert, offered word. Gdzie to był? Nie hostile. Gdzie to? O, tu jest daj artefakt. No i widzicie, i ja muszę teraz jakimś głupim paskiem przejeżdżać i szukać, co mu mogę dać. No przecież to jest idiotyczne. Ktoś w ogóle z Paradoksu o tym nie myślał, żeby przekazywać takie rzeczy. Dlatego no to jest strasznie słabe. O, taki pancerz, ja mogę mu dać, spoko, nie ma problemu, masz, ciesz się. O, dziękuję, ucieszył się, ma nowy artefakt, złom sobie, on nawet ma lepszy pancerz, więc mu nie jest potrzebny, ciekawe co z nim zrobi. Ale o to chodzi, że ja bym po prostu chciał oznaczyć ten do wymiany na przykład, nie? Yy, ten tylko dla mnie, tak żeby sobie posortować to, a tak to wygląda strasznie, strasznie słabo. Więc to byłby taki wstęp. No ale jednak nie mogę się oderwać, nie wiem co się dzieje, po prostu gry Paradoksu, mówię, to jest... Ja wiem, że to jest durne, ale można w to grać ile się tylko da. Zobaczmy jakie mamy claimy, spróbowałbym coś sobie podbić. Co to jest? A, to jest głupie, a to? A to też było chyba głupie, tak? To był ten domostwo, tylko to też jest gościu z mojej rodziny. On za bardzo mnie nie lubi, ale jest całkiem potężny. Musiałbym go tutaj jakoś... Eee, potegować, musiałbym... No dwa królestwa. A jednego, nie, w ogóle co tu się, jednego syna? A to do kogo pójdzie w takim razie? A, czyli jednak rozpadłoby się trochę to królestwo, gdyby go zabić. No można spróbować, on jest z mojej dyn... A, bo dobra, kij z tym. Zaraz sobie spróbujemy podbić tu jakieś inne lądy. O, tu jest jakaś Pisa. Pisa. I to jest królestwo? Królestwo Pisy. No dobrze, że nie Pisu albo czegoś innego, bo mogłoby być słabo. Weźmy tutaj tego mojego księżulka i spróbujmy. trzynaście miesięcy tylko, bardzo dobrze. E, ogólnie właśnie moja strategia była taka, że chciałem zrobić Anglię moją bardzo taką ogarniętą pod względem technologicznym. Jak widzicie, tutaj mam bardzo dużo fajnych różnych moja kultura, e, takich e, tradycji, o to się tak nazywało, tradycji różnych, które chociaż Chivalry sobie pewnie wymienię, bo jest taka już, nie przydaje mi się zbytnio, ale Longbowman Competition super jest, e, to jest jedna z najlepszych rzeczy w ogóle dla e, władców e, tych, e, jak oni mieli, no po prostu tych, którzy feudalnych, o tak chciałem powiedzieć, feudalnych władców, to jest super, czyli za zamki dostajemy prestiż i e, wielkość naszego rodu, to jest super raźne, jedna z najlepszych. Adaptive Skirmishers też jest fajne, bo tam lżejsze jednostki po prostu są lepsze, a ja lubię korzystać z lekkich jednostek jak łucznicy i na przykład e, pojedynkarze, czy jakim tam lekka piechota, o takich nazwijmy. No tutaj kultura filozofów, tylko po to, żeby właśnie mieć więcej expa i tak dalej do nauki bajerów. No i tu sobie robię jeszcze super, super, mi się wydaje, e, kolejną tradycję, czyli lojalnych podwładnych, czyli że wasale, e, wasal z mojej kultury nie będzie tutaj e, jakby, kiedy dołącza do złej frakcji, czy tam frakcji, żeby mnie na przykład obalić, to nie będzie brał pod uwagę minusów, jeśli chodzi o kulturę e, i jakieś takie inne rzeczy. Tylko to oczywiście moja kultura angielska, nie? Czyli na przykład tutaj nie ma, jest Andalusian, no andaluzyjska, nie wiem jak to przetłumaczyć. Nie jestem dobry z kultur, więc nie będę się już ośmieszać. No i oczywiście tutaj bardzo ładnie się wszystko rozwija. Development zero przecinek siedemdziesiąt sześć o każdego miesiąca, sto procent, żeby urbanizację zrobić. Superaśnie. E, co to jest? Ambition. Czy on jest ambitny? Jest arogancki, nie? To a można mu powiedzieć, nie wiem, czy się ucieszy, czy nie. Mam to gdzieś. Można odblokować kolejnego perka. No, to jest miodnie się strasznie expi, właśnie, zwłaszcza w tutaj dziedzinie nauki. Superaśnie. Aha, w sumie mogłem to zmienić, trochę bez sensu zrobiłem. Clergy opinion mogę sobie dać, ale chciałem sobie zmienić na dyplomację. Eee, no, niestety te bonusy są beznadziejne. Prestiż mam tyle, go zaraz wam pokażę w sumie te staty, jeśli nie widzieliście. O nie, dzietność już na pewno nie chcę tutaj rozmnażać się. No niestety trzeba wybrać to. I sobie dam, że moje dzieci dostaną więcej skilli. Jak widzicie, te staty to nie jest żaden cheat, przysięgam, to jest zwyczajne expienie. Widzicie ten income i tak dalej? To wszystko to sam sobie zrobiłem, pracowałem na to ciężko. E, oczywiście w sposób e, taki, żeby mieć e, takie rzeczy oczywiście za pomocą artefaktów właśnie, które dają mnóstwo rzeczy. Tu korony, patrzcie, domain limit plus jeden, wielkość naszych ziem, które możemy kontrolować. Tutaj jakieś liczba rycerzy. Ile ja mam w ogóle rycerzy? Przecież ja mam chyba ponad dwudziestu. Nie, szesnastu, okej. Ale to wszystko to jest normalnie tego. Mm, zrobione legalnie. No niestety nie mogę zatrudnić tutaj nikogo. Się nie nadaje, ci ludzie nie nadają się, nie nadają, niestety.
Ciągle chcą wypuszczać. Ja ich tak wypuszczam, mam trzydzieści tysięcy złotych, no ale co ja mam robić? Co oni mają w tym więzieniu? Przecież nie będę ich tam, yy, tego, jak to się zwie, torturować, bo to przecież, yy, zadzie to było więzienie, więzienie. Yy. O. O, jakiś mój w ogóle tutaj wróg umarł sobie. No widzicie, ile ja mam tych, tych dwadzieścia jeden więźniów, więc jakbym gdybym chciał to wszystko tyrać, no to to mi się w ogóle tu nie opłaca, nie? Co ja mogę tego? Co ci mogę zrobić? Torturuj. Stracę trochę szesnaście stresu. Kim ty w ogóle jesteś? Mój rywal. A, no to mogę cię torturować. No, jeszcze tam popłakał się i w ogóle zmarł. <laughs> O kurde, jaki fail. Tam biczem dostał batem po głowie i się rozpaćkał. Dobra, co to jest? O. No, mój brat tutaj coś odwalił. No, niech mu tam będzie, trochę mi spadnie. Court Granger, no, ale to też mógłbym sobie w sumie dać na maksimum. Ile tego się... A mogę dać, przecież mam tyle pieniędzy, że to jest... Mogę dać wszystko na maksa, wszystkie ulepszonka. Kosztuje mnie to sześćdziesiąt utrzymania, ale to nie jest najmniejszy problem z takimi dochodami, jakie mam teraz. A zawsze mogą być większe, bo mogę zawsze sobie rozbudować o jeszcze więcej rzeczy. Zawsze mogę poprosić moją głowę wiary, czyli papieża po prostu o jakieś tutaj datki. To <laughs> też najchętniej by to przyjął pewnie. Tak o, proszę, ile? tysiąc pięćset złotych, dawaj. Papież, płać. Ile ty masz w ogóle kasy? O, też ma plus osiemdziesiąt dwa, ale się papież tutaj widzę ten, nieźle wzbogacił. No dobra, to było na razie ten. Pomówmy sobie wreszcie o tym, co chciałem gadać, czyli o dodatku Losie Iberii. Mm, jako że... E, co? Kim ona w ogóle jest? Ona nie jest z mojego rodu. No widzicie, chcecie pogadać i nie da się. Moim rywalem jest? Gdzie ona w ogóle mieszka? Tutaj? I chce mój tron przejąć? Ma claima na tego, na ten, i nie jest w ogóle kry, kryminalsem za to, no to nie, że mógłbym ją zabić w sumie tak naprawdę. Mm, za tą zniewagę. To będzie tym D C. A, bo dobra, niech na razie sobie żyje, zobaczymy, jak to się potoczy. Czy jest jakaś frakcja? No oczywiście chcą obniżenia korony, autorytetu korony, bo mam na maksa, mogę sobie wyznaczyć mojego nawet spadkobiercę i tak dalej, więc to niezłe, niezłe jaja. A muszę pamiętać, żeby tych wszystkich niestety moich synów mm, pozbawić praw do ziem, do dziedziczenia niestety, no bo jednak nie chcę, żeby te wszystkie królestwa zostały oddane. Mimo że oczywiście lwia część należy do mnie, to takie mam prawo właśnie wysokiej partycji, czy co to tam jest, <laughs> partycja w kompie. Co ja gadam za bzdury, dobra. E, no, więc los tego. <laughs> No nie dadzą mi powiedzieć, widzicie.
Szara eminencja. Super. Po prostu żenie tych ludzi, kazirodztwo się dzieje na pełnej. Super. Dobra, czyli na ostatni odcinek będzie te reaktywacji, będzie, zostawię tę naj, najlepszą rzecz tego dodatku, który ma być, czyli um, ten struggle, czyli jak to się nazywało? O Boże, co tu się stało? Czyli mechanika zmagań, gdzie właśnie na terenie, właśnie ciekawe jak to będzie, ale wydaje mi się, że tylko na terenie Iberii będą te zmagania, które, czyli wojna, która może się trwać przez kilka, nawet dziesiąt lat, czy nawet przez kilkaset lat tak naprawdę, i tam będą wpływy, możemy poprzeć daną rzecz albo stanąć po drugiej stronie, ale to chciałbym właśnie bardziej poruszyć w, w trzecim, ostatnim odcinku reaktywacji mojej Crusader Kingsa, a teraz tak po prostu właśnie o takich mniejszych zmianach, czyli na przykład przebudowa mapy, głównie północ Iberii ma zostać przebudowana. No nie wiem, no nie znam się na tym terenie, nie wiem jak to geograficznie dokładnie powinno wyglądać, ale coś ma być tu poprawione właśnie, zwłaszcza te góry yy, i jakieś tutaj pamiętam coś mówili o tym, co tu w sumie są. I Pusoska, jeśli wam to coś mówi, Wiskaraja czy coś takiego, to ma być głównie gdzieś tutaj ta północ tak strasznie poprawiona. Ojejku, ktoś tam sobie zmarł. Czyli mapa ma być troszeczkę bardziej rozwinięta, to na pewno na plus, ale yy, to, co jeszcze ma być bardzo fajne, to właśnie takie mm, smaczki na tej mapie, czyli na przykład yy, w zależności yy, od tego, jaki to będzie teren, mają być na przykład różne zamki. Oj, <laughs> złapałem chłopa i od razu koniec wojny. Co za jajca. No, bo teraz te wszystkie zamki chyba nie ma nawet specjalnych skinów, gdzieś tutaj nawet ci, mimo że był ten pierwszy dodatek taki, no tak, to są zwyczajne wiochy, nieważne czy to wikingowa, czy tam jakaś inna polska wioska, to wszystko wygląda praktycznie tak samo, natomiast teraz w Iberii właśnie będą specjalne jakieś tutaj skiny dla tych zamków, bo teraz też są wszędzie one takie same, mają bardziej właśnie przypominać te regionalne, jakie są zgodne z historią, ale również takie mniejsze rzeczy, znaczy mniejsze, no w sumie równie ważne, jak właśnie różne stroje, nowe, widziałem chyba nawet twarze postaci, właśnie tak mówiąc o twarzach, tak, wygląda jak jakaś żaba w ogóle moja żona, smutna jakaś babo, weź się uśmiechnij. Super jest, dobrze jest, władamy pół światem. E, należy do mnie. E, dlatego ma być właśnie mnóstwo takich ubrań, czapek, jakichś innych strojów, wszystko z regionu Iberii. No ja nie jestem jakiś tutaj fanem, znaczy fanem, no takiej, no to fajnie, że jest, okej. Jeśli by tego nie było, pewnie bym to poczuł, ale no nie jestem jakimś świrem, żeby tutaj ubierać. Do, do roleplayowania będzie pewnie to super, ale ja tam raczej aż tak się w to nie bawię, żeby tam ubierać te postacie jakoś bardzo, czy coś tam. Więc no... Fajna zmiana, fajne, że jest, ale nie było, nie jest to dla mnie aż jakieś takie super, super ważne. No i oczywiście nie można zapomnieć o tych takich mniejszych pierdołkach, jak właśnie muzyka tam nastrojowa, to tam wiadomo, zawsze musi być, żeby tam się lepiej grało, ale też jakieś eventy, one mnie właśnie zastanawiają. To jest taka sprawa, wam powiem, że moim zdaniem to zawsze jakby przy każdym update'cie tak naprawdę powinni ogarniać dosłownie chociaż trochę, trochę nowych eventów, żeby zawsze to jakoś Mm, tak świeżo brzmiało, nie? Żeby to świeży, Świeże uczucie było, nie? Że zawsze, za, zawsze masz takie wrażenie, że przychodzisz do tej gry po tym update'cie, nie? I, i zawsze coś nowego na ciebie czeka. To jest tak, to byłoby takie miłe. A tutaj nie powiem, że nie, jest ich dużo, mimo że wiadomo, w Crusader Kings było ich więcej, no ale też było znacznie więcej dodatków potem zwłaszcza. O, a z czemu on tej wojny nie chce tutaj ogarnąć? Dobra. Yy, rozwiążmy armię. Tutaj mogą się na, nasi nasze dzieci się mogą pobrać. Doskonale. Kazirodztwo for the win. Wiadomo, tylko takie rzeczy w Crusader Kings. Ha, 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 miejmy nadzieję. O Boże, jeszcze trójka może się pobrać tutaj. Albo wyjść za mąż w tym przypadku. Dlatego tak bardzo to wszystko mnie zastanawia właśnie, czy te wydarzenia będą tylko związane z tym regionem iberyjskim, czy może jednak e, jeśli zagram sobie kimś innym, po prostu jakąkolwiek tam postacią, to również będę miał dostęp do tych, tych całych wydarzeń. Myślę, że to będzie osobiście pół na pół właśnie, że będą takie ogólne dla wszystkich, raczej myślę, że może mniejsza część, albo w sumie nawet większa, nie wiem. E, jakby oni to tam wymyślą sobie Paradox, ale na pewno większość, znaczy no spora część tych, tych będzie właśnie należała do tego regionu iberyjskiego. Znowu ktoś mi tutaj truje dupę. No i zostaje oczywiście jeszcze na koniec kwestia tego dodatku, dodatku Royal Court, jak właśnie będą te duże dodatki wchodzić w interakcję z e, mniejszymi dodatkami. To jestem bardzo ciekawy, bo te, e, cena tych dodatków dużych są naprawdę, jest naprawdę bardzo, bardzo drogi dodatek. Ten Royal Court kosztuje chyba ponad sto złotych, to jest naprawdę super duża cena, a aż tak dużo nie daje moim zdaniem, no na taką cenę. Też nigdy nie lubię gadać o cenie gier. E, to... Co ty chcesz znowu? Jakąś regalię? Coś? Ty, kim ty w ogóle jesteś? Ty frajer jesteś, to nie. Nic nie dostaniesz. No, ale zaczynam rozumieć właśnie tą cenę, że to będzie tak jak teraz każde kolejne inne dodatki będą wychodzić, te mniejsze zwłaszcza, albo może kolejny duży jakiś, to czy to wszystko będzie wchodzić ze sobą w interakcję. Myślę, że to jest plan Paradoksu, dlatego to wygląda aż tak źle ze strony pieniężnej w tym momencie, ale później, później powinno być o wiele, wiele lepiej. Kiedy te wszystkie dodatki zaczną ze sobą współgrać, nie? Tak jak tutaj w regionie iberyjskim mamy mieć dostęp do właśnie, no w sumie wszystkiego, tak naprawdę wszystkich artefaktów, które tu widzimy. W każdej z tych kategorii po-, powinny się pojawić jakieś nowe. Na pewno jakaś tam korona, pancerzyk, wszystkie tam, nawet może legendarne też będą zapewne, ale najbardziej chyba mówili o tym, że pojawią się te, o właśnie, nowe artefakty na dworze, bo tam, no, ja się nie znam jakoś super bardzo na historii tam w ogóle okresu tego, tych zmagań w tej Iberii, ale ma być podobno sporo, tam ogarniali właśnie takich, żeby były przede wszystkim zgodne z prawdą, nie zgodne z historią, tam robili podobno jakiś research i tak dalej, żeby to wszystko było good. Kto to jest w ogóle? Tyler, Tyler, ktoś tam, Tyler One, czy to ty? Co ty jesteś? Jesteś całkiem dobry w zarządzaniu. Good luck with that, you in prison, ktoś tam, coś tam.
No, a bo on ma claima jakiegoś, tak? No, tylko na co? Pewnie jakieś głupoty i będę musiał go gdzieś tutaj... No, no chcę, żeby odbijać tutaj jakiś syf, chociaż jakby nie miał sojuszników, to mógłbym go pobić, tą babę jakąś. No ale to już by się zobaczyło. No, dlatego te dodatki, mam nadzieję, że przede wszystkim następne duże dodadzą właśnie choroby, bardziej rozwiną, tak jak było to w dwójce Reaper's Due, super to było, jak można było budować te szpitale i tak dalej. Mam nadzieję, że to wszystko właśnie będzie ze sobą współgrać. Yy, że w tym regionie Iberii będzie co innego. Na przykład w tym pierwszym dodatku też gdzieś tutaj ci wikingowie również coś tam zostanie wprowadzone. Na przykład jakieś tam choroby, czy że inna, inaczej leczą na przykład, nie, nie mają szpitala, yy, czy coś tam szpital nie działa, nie istnieje, tylko co innego muszą robić, nie wiem, ciąć ludzi żywcem, cokolwiek, ale co innego. Mam nadzieję, że to właśnie w taką stronę zostanie poprowadzone wszystko. No i tyle w sumie, tak sobie pogadałem, trochę tutaj sobie znowu przypomniałem. <laughs> Zostawiam was na razie w taki sposób, ja sobie dalej jeszcze tutaj pozmulam trochę, bo strasznie przyjemnie mi się jakoś kurde w to gra. Nie jestem z tego zadowolony, ale tak jest, takie są fakty. No i co, w ostatnim tym jeszcze mm, całym reaktywacji mojego Crusader Kings na pewno sobie właśnie powiemy o głównym y, bajerze tego dodatku, czyli y, zmaganiach właśnie na tym całym regionie. Też muszę go dokładnie bardziej przestudiować, jak co i jak, żeby nie gadać tutaj rzeczy niewiadomych, głupot, albo po prostu cokolwiek powiedzieć, co ma sens. No i tyle tak naprawdę i wtedy sobie poczekamy. Myślę idealnie właśnie tak ten dodatek wychodzi pod koniec miesiąca, no teraz sobie trochę poprzypominam, pewnie jeszcze w czasie prywatnym tych bzdur związanych z Crusader Kingsem i sobie właśnie pewnie odpalę później z tego jakąś taką lekką serię, nie? Właśnie tutaj z na pewno wiary islamskiej chciałbym sprawdzić. No ale to już następnym razem zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Ja się z wami na razie żegnam i do następnego. Hej!